Hej wszystkim, mam na imię Julia i witam Was na moim kanale. Dzisiaj jest trzeci odcinek i trochę pozmieniamy, bo będę mówiła o tym, jak wygląda liceum w Stanach. Jak już mówiłam, chodziłam do liceum w Stanach przez rok, pojechałam tam na taką wymianę i mieszkałam w Teksasie. Także chcę Wam to pokazać, jak to wygląda, czym to się różni od Polski i czy wygląda to tak, jak widzicie na filmach. Także będzie bardzo ciekawie i zapraszam Was do oglądania, możemy zaczynać. Więc tak, po pierwsze, szkoła w Stanach zazwyczaj zaczyna się, przynajmniej tam gdzie ja chodziłam, o 7:20 i kończy o 15:30 i macie w ciągu dnia około 7 czy 8 lekcji i codziennie macie te same lekcje. Tylko tak, to jest bardzo fajne według mnie w Stanach, że macie niektóre podstawowe lekcje, które musicie wziąć w danym roku, czyli jak matematyka, jak angielski, jak historia, nie pamiętam dokładnie, coś jeszcze było, jedna rzecz, a resztę przedmiotów możecie sobie sami wybrać. I to jest według mnie super, bo jeżeli czymś się interesujecie i się zastanawiacie, czy to studiować, no to jednak w Stanach macie okazję, żeby zagłębić się w ten przedmiot i zobaczyć, czy jest to coś, co Wam się podoba. Więc było tyle rzeczy do wyboru, no była, nie wiem, fotografia, jakieś filmowe zajęcia, gotowanie, teatr. Ja się interesowałam prawem, więc mogłam wziąć prawo, kryminalistykę, psychologię. No co sobie wyobrazicie, po prostu była cała setki, lista rzeczy do wyboru, więc no to było super według mnie. Kolejna rzecz, mam przygotowaną tutaj listę, co Wam powiedzieć. Kolejna rzecz, no to jeżeli chodzi o obostrzenia w szkole, no to nie spodziewałam się tego, szczerze mówiąc. Więc tak, jeżeli oni strasznie jakby zwracają uwagę, żeby być na czas. Jeżeli spóźnicie się nawet minutę, zamknięta jest klasa, nie możecie wejść, musicie iść do dyrektora i wziąć jakby taką specjalną przepustkę i pokazać nauczycielowi, że byłeś u tego dyrektora. I jeżeli macie dużo takich przepustek w czasie roku, no to jest problem. Możecie albo nie zdać klasy, albo iść do kozy, no ogólnie strasznie na to zwracają uwagę. Tak samo z toaletą. Podczas lekcji może tylko jedna osoba wyjść do toalety i dają Ci takie na szyję takie coś, że też jak wyjdziecie do tej toalety, chodzą nauczyciele po korytarzu i oni po prostu muszą widzieć, że macie przepustkę do toalety, bo inaczej będą zadawać pytania, co ty tu robisz, bo tam w Stanach no, nie możecie sobie chodzić podczas lekcji po korytarzu, bo no, będzie duży problem ogólnie. Więc jedna osoba tylko, musicie szybko iść do toalety i wrócić, bo to też no, patrzą na czas, potem jeżeli za długo będziecie, to jakiś problem będzie z tym tak samo. Kolejna rzecz, no to obecność. No, Tak samo zwracają uwagę bardzo na obecność. No nie jest tak jak w Polsce, że możecie, nie wiem, pójść sobie na wagary i tak dalej, nikogo to nie będzie obchodziło. No jednak nie. Tam bardzo zwracają na to uwagę i za każdym razem musicie mieć albo przepustkę od lekarza, albo od rodzica, która mówi, że dlaczego nie możecie być w szkole, ale i tak, i tak, nawet jak to jest od lekarza, to oni będą liczyć jakby ile dni nie jesteście na lekcjach w czasie roku szkolnego i nie pamiętam dokładnie ile, ale wydaje mi się, że jeżeli to jest więcej niż 10 dni w czasie roku szkolnego, no to jest wielki problem, bo tak samo możecie nie zdać klasy, nawet twoi rodzice, słyszałam, nie wiem, czy to prawda, że twoi rodzice mogą jakąś grzywnę płacić, może policja przyjechać i pytać się, co się dzieje, że opuściliście lekcję. Więc no to jest duży problem, bo ja na przykład chciałam podróżować z moją host rodziną podczas roku szkolnego, ale no musieliśmy bardzo na to zwracać uwagę, żebym przypadkiem nie miała ja czy oni jakichś problemów. Także oni no bardzo, bardzo zwracają na to uwagę. Jeżeli chodzi o nauczycieli, no to też była ogromna różnica według mnie, bo jednak w Polsce no to mam wrażenie, że nauczyciele są bardzo tacy surowi, tacy traktują no, uczniów jak uczniów, tak? A w Stanach to traktują cię nauczyciele bardzo koleżeńsko. Ja byłam w szoku, powiem Wam, przyjechałam, w ogóle tam na lekcjach to ludzie sobie w ogóle wszystko jedli, pili, tam w ogóle na nic nie zwracają uwagę. Nauczyciel przynosi jedzenie sobie, z jakimś ulubionym uczniem siedzi i je na lekcji. I tak, wiecie, gada no, o normalnych rzeczach pozaszkolnych, jakby to jest bardzo taka relacja, taka przyjacielska. Więc no to mi się bardzo podobało, bo jeżeli też macie jakiś problem, możecie na spokojnie pogadać z nauczycielem, wiecie, oni starają się jakby ułatwić Ci to wszystko, a nie, wiecie, na siłę jak najwięcej, jak najtrudniejszą pracę Wam dać. I jeżeli mówimy właśnie o trudności, no to według mnie edukacja w Stanach to jest żart trochę w porównaniu z Polską. Jednak w Polsce edukacja jest strasznie ciężka według mnie. W Stanach to oni się w ogóle nie uczą. Ja praktycznie się w ogóle nie uczyłam i miałam najlepsze oceny, bo to tam wygląda tak na przykład, że nie wiem, macie test i przed testem macie powtórzenie i Wam dają jakieś takie pytania na powtórzenie, możecie sobie sami w domu napisać te odpowiedzi na te pytania, potem idziecie do szkoły i razem przerabiacie te pytania i test wygląda identycznie. Identyczne są pytania, więc jakby wiecie wcześniej, co będzie, więc jedyne wystarczy po prostu, wiecie, przejrzeć tą kartkę, zapamiętać te pytania i tyle. Nie musicie się, wiecie, nic uczyć. Nie ma jakichś takich wyrywek jak w Polsce, wiecie, że jakiś numerek wybierają do odpowiedzi, do tablicy. Nie. Jakby nie ma czegoś takiego, że nagle, wiecie, nagle musicie odpowiadać na ocenę.
No więc w Stanach to jest strasznie proste, no w ogóle się nie trzeba uczyć. To był dla mnie trochę no żart, ta edukacja w Stanach akurat. Więc jeżeli jedziecie z Polski, no to od razu Wam mówię, poradzicie sobie. I ostatnia rzecz. Jeżeli chodzi ogólnie o szkołę, jako samą w sobie, o ludzi, o wydarzenia w szkole, no to jest tak jak na filmach. Jeżeli oglądaliście takie filmy z amerykańską szkołą, no to to jest prawda, o te wszystkie wydarzenia. Oni strasznie jakby żyją tą szkołą. To jest nie tak jak w Polsce, że idziecie do szkoły, wracacie do domu i tyle. Nie. Oni cały dzień jakby żyją tym duchem szkoły, jakby jakieś są treningi przed szkołą, podczas lekcji czasami robią jakieś takie wydarzenia, że są cheerleaderki, przedstawiają na przykład drużynę futbolową, potem po szkole różne eventy są, czy ja na przykład byłam w chórze, to mieliśmy jakieś muzyczne, ludzie przychodzili, są gry futbolu i się na nie chodzi i wiecie, wszyscy są pomalowani na twarzy, mają banery, wszyscy znają przyśpiewki i śpiewają razem i dopingują swoją drużynę i oglądają mecze razem, no to jest po prostu super. A po tych meczach zazwyczaj wszyscy jeżdżą na przykład do jakiejś tam danej restauracji i sobie razem jedzą i piją, no to jest super, takie community, takie wiecie, że się czuje jakby, że jesteście razem wszyscy, dopingujecie się razem i no to było super. Było bardzo dużo ogólnie wydarzeń w czasie roku szkolnego, różnych klubów, no to jest tak jak na filmach, jakieś bale, tak dalej, no to jest prawda, to tak wygląda, więc to myślę, że była najlepsza rzecz, jeżeli chodzi o szkołę w Stanach, że takie się czuło właśnie, że Jezu, ja po polsku czasami zapominam, jak się mówi, że się czuło, że jest się częścią tej szkoły, więc to było super. I no, to chyba na tyle będzie dzisiaj, jeżeli chodzi o szkołę w Stanach. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało zadawajcie, na pewno chętnie odpowiem. I na pewno będę więcej filmików o tym też nagrywać, i ogólnie o życiu w Stanach, i też o życiu w Kanadzie, i w Australii, i w Anglii, także na pewno jeszcze więcej się dowiecie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zostawiajcie łapki w górę, komentujcie i subskrybujcie. I widzimy się, mam nadzieję, w następnym odcinku. To pa!